O.
O, o, dwa. Czy będzie trzeci? Nareszcie! I co, Kasia, uda się?
Mm, poczekajmy chwilę.
No, bo, słuchaj, bo powoli ci się czas kończy.
A!
Walka o złoto może tak naprawdę odbywać się wszędzie. I w życiu, i na boisku, i na korcie, czy na wodzie, tak jak w przypadku mojej dzisiejszej bohaterki. Wy też możecie zawalczyć o ten cenny kruszec w naszej gierce Walka o złoto. Tutaj możecie zgarnąć nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Musicie zebrać trzy takie same symbole, aby wygrać. Jeżeli zbierzecie trzy takie same symbole znicza, wtedy wchodzicie w bonus. A skoro jestem w temacie sportu i złota, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić moją dzisiejszą bohaterkę, czyli para kajakarkę Katarzynę Kozikowską. Kasia, to jest wspaniałe uczucie, że ty jesteś tutaj, bo naprawdę ja cię niesamowicie podziwiam i masz na swoim koncie tyle osiągnięć, że przepraszam, ale tego wszystkiego nie da się spamiętać, żeby potem wymienić.
Troszeczkę tego jest, ale no to jest mój sposób na życie, więc czerpię z tego jak najwięcej.
A który tytuł tak najmilej wspominasz, że, że od razu się uśmiechasz?
To chyba złoty medal Mistrzostw Europy w Poznaniu przy polskiej publiczności, ale też bardzo sobie cenię czwarte miejsce na Igrzyskach w Tokio.
Mhm, ale tak naprawdę twoja przygoda ze sportem zaczęła się od pływania.
Tak jest. Po amputacji szukałam alternatywy na rehabilitację inną niż taka klasyczna i trafiłam na basen. W dwa tysiące siedemnastym roku stwierdziłam, że jednak czas coś zmienić, wyjść z tej hali, wyjść z tego basenu z zapachem chloru, tak.
Miałaś już dość tego chloru. <laughs>
Postawiłam również na wodę, tym razem na wodzie, nie pod wodą, no i trafiło na kajakarstwo.
A dlaczego akurat kajaki, a na przykład nie wioślarstwo?
Ogólnie, kiedy dostałam propozycję, yy, przedstawiono mi, że idę na wioślarstwo, więc yy, się zdziwiłam, <laughs> idąc na trening kajakowy, ale yy, taką miałam możliwość. Trener akurat był też we Wrocławiu, yy, miał swoją sekcję, więc yy, no, za namową pani prezes z klubu też po prostu w to poszłam.
Poszłaś w kajaki.
Tak jest.
Jesteś paraolimpijką, dużo...
Okej, nie paraolimpijką, tylko od niedawna paralimpijką, ponieważ Polski Komitet Paralimpijski zmienił nazwę, yy, patrząc na to, że nazwa Międzynarodowego Komitetu jest Paralimpik, tak, więc przyjęto również u nas bez tego O.
A dlaczego tak? Ja nie wiedziałam. Po angielsku, mhm.
Teraz mamy Polski Komitet Paralimpijski, a ja jestem paralimpijką.
No, nie wiem, czy powinnam czuć wstyd, że tego nie wiedziałam, a wy wiedzieliście, że tak teraz poprawnie się określa?
Jak najbardziej nie wstyd. Mówimy o tym jako sportowcy z niepełnosprawnościami, że tak się też dzieje.
Ale z ciekawostek powiem Ci jedną rzecz, że naszym logo Igrzysk Paralimpijskich są trzy pazury, a nie kółka.
O, to nie kółka.
Tak, to nas różni między innymi również od pełnosprawnych zawodników. Jest taka zasada, że jadąc na igrzyska możesz sobie logo takie wytatuować. I ja właśnie takie logo też mam wytatuowane. Po igrzyskach w Paryżu stwierdziłam, że czas coś na pamiątkę sobie zostawić, tak.
Na pamiątkę. No te trzy pazury, no to dla Oli Kot to też dobry logo.
To tak, to twój klimat.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
A powiedz mi, Kasiu, jak wyglądają takie przygotowania do zawodów?
Główne zawody mamy przede wszystkim na przełomie czerwca, czerwiec, lipiec, sierpień. Wtedy są zazwyczaj Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, do których co roku się przygotowuję. I tak samo w tym roku. Teraz jest czas na ciężką siłownię, na pływanie, póki rzeka nie zamarznie.
Nawet jak jest beznadziejna pogoda, jest zimno i pada deszcz, ale rzeka płynie, ty płyniesz razem...
Nie ma złych warunków. <laughs> Tak, wiatr nie przeszkadza i tak dalej.
Aha.
Są rzeczy, na które po prostu często nie mamy wpływu i na zawodach też tak może być, że po prostu trafimy wiatr, który nam nie sprzyja i musimy go pokonać.
Ale rozumiem, że czasami trafiają się jednak wyjazdy tam, gdzie jest ciepło, miło i sympatycznie.
Oczywiście, że tak. Bardzo często jesteśmy między innymi w Portugalii, w Turcji, we Włoszech trenujemy. Kiedy u nas jeszcze ta zima troszeczkę trzyma, to tam jesteśmy w stanie właśnie popływać w ciepełku.
Kasiu, to jakie teraz zawody na horyzoncie, do czego się przygotowujesz?
Przygotowuję się do Mistrzostw Świata, które będą w sierpniu w Mediolanie. No i wiadomo, że moim marzeniem jest, żeby zdobyć tam złoto.
Czyli co, będzie walka o złoto, tak jak w naszej gierce?
Dokładnie tak.
A grałaś kiedyś w nią?
Grałam i polecam.
To co, może zagramy razem o to złoto? Ja, ja, też, ja też chcę dostać to złoto.
Zapraszam.
<laughs> Dokładnie tak jak ty. No to gramy. Kasia, czas na walkę o złoto. No w twoim przypadku najlepiej, gdyby były trzy takie same symbole, czyli wiosła.
No, zobaczymy.
O, trzymam kciuki.
Zaczynamy. O, jeden znicz.
Aha. O, o, dwa.
O.
Czy będzie trzeci?
A.
Aj, nie tym razem. No dobrze.
O.
O, i jest wygrana. O!
O!
Nareszcie mamy trzy znicze, czyli teraz wchodzimy w bonus. Gdzie medale, gdzie medale, żebyśmy mogły kontynuować bonus?
Są.
Są! Proszę bardzo. Kasia, ale ty teraz tutaj klikasz. Jeszcze trzy rundy. Wow! Kasia, naprawdę to jest to.
I są trzy wiosła.
I na ko- dokładnie na koniec trzy wiosła. Nareszcie.
Wow, super.
Piąteczka.
Dobra robota.
Na, naprawdę dobra robota. To co, może zostaniemy w temacie złota, bo mam dla ciebie challenge. Gold Bar Challenge.
Okej. Podejmuję wyzwanie.
Fantastycznie.
Kiedyś pewien młody człowiek zaczepił mnie na ulicy i powiedział: Pani Olu, mam dla pani challenge, ale dzisiaj to ja mam challenge dla pani Kasi. Pani Kasiu, tutaj jest sztabka złota, trzeba ją wyciągnąć. Dodam tylko, że jest bardzo ciężka, a ten otwór wcale nie jest taki duży. Jesteś gotowa?
Mm, tak, ale może najpierw ty spróbujesz?
A że ja mam... No dobra, no przecież no.
Zapraszam.
Nie mogę powiedzieć, że nie. Okej. Oj, ale ona jest ciężka. Dobra, yy, może ustalmy taką zasadę, że to ja prowadzę ten program, a ty jesteś moim gościem i to jest po prostu challenge dla ciebie. Co ty na to?
Przyjmuję.
<laughs> No to dobra, Kasia, masz na to wszystko trzydzieści sekund. Jesteś gotowa?
Jestem.
No to trzy, dwa, jeden, start!
<laughs> Miałaś rację, ciężka.
Ja bym cię nie oszukała, a wam przy okazji przypominam o naszych gierkach, które możecie grać na lotto kropka p l albo przez naszą aplikację. Jest ich tam naprawdę bardzo dużo, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I co, Kasia, uda się?
Mm, poczekajmy chwilę.
No, bo, sobie, bo powoli ci się czas kończy.
O.
Ale to się chyba uda. Nie, no brawo, brawo, Kasiu. E, serdeczne gratulacje, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Produkcja prosiła, żeby ta sztabka tu została, ale może ze względu na naszą wielką przyjaźń po prostu ją schowaj i uciekaj.
Dobra.
<laughs> Bardzo ci dziękuję, fantastycznie było ciebie poznać. Do zobaczenia i oczywiście trzymam mocno kciuki za wszystkie twoje najbliższe zawody.
Dziękuję.
Moi drodzy, życzę Wam dużo, dużo złota, czyli wysokich wygranych w naszej gierce Walka o Złoto. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał. Zostawcie nam suba, zostawcie lajka, a w komentarzach dajcie znać, czy macie jakiś patent na to, jak wyciągnąć taką sztabkę złota. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!